Dobra, elo. Widziałem tego shota, że Bagieta kończy karierę. Już <laughs> widziałem, widziałem, no. Tylko że to jest już taki chyba trzeci albo czwarty shot u niego na kanale, albo nawet i piąty. Dobra, elo tu, elo tu. Proszę cię, kur... Pod, po, podłóż mi się, kur... błagam cię. Uuu, Angela Menders. Mm, zacięty pojedynek będzie. Menders versus Angela.
Przypominam, że to jest pojedynek o brązowy medal.
Naprzeciwko Zuzanny stoi Ramona Eriksen.
Jak do tego w ogóle, jak do takiej walki w ogóle dochodzi?
Podejrzewam, że najlżejsza zawodniczka tych zawodów, ważąca jakieś czterdzieści osiem kilogramów.
Jaki to ma sens?
Tutaj wejście w nogi w wykonaniu Ramony, teraz
<laughs> No i, i chuj po kręgosłupie. Oh yeah, wielki turniej P V P. Proszę cię, Grino, podłóż się, kurwa, błagam cię. A, jak coś to P V P jest tak. Full diamentowa zbroja, szesnaście mięsa, diamentowy miecz i dwa paski tutaj, plus miecz, tu dwa paski tych potionków i mieczyk yy, i bez tarczy jest bitka. <laughs> Czy Evron jest cięższy od Angeli? Angela nie jest jakaś super yy, ciężka, ale wydaje mi się, że Evron jest cięższy, no. Raz gdzieś tam jego zdjęcie było zlikowane. Kurwa, kto rozpisywał tę spierdoloną drabinkę? Czemu nie mogę się bić na Kasik albo Menders, no? Albo Angelę. Siema.
Siema.
O kurwa, co jest? No i to jest kurwa arena. To powinny być walki dwa na dwa. Jak w M M A. Zmieści się Angela, zmieści.
Pytajmy, jak nastroje. Witam, jak nastroje, Nexe?
Nastroje? Jak nastroje?
Jakieś słowa?
Jak nas dwoje, tak o.
Mamy teraz kolejny mecz. Uwaga, grube ryby.
O!
Evron kontra mister Creative.
O! O kur...
Ta walka budzi emocje. Od, od potyczek między e, crime'em a policją w innym wszechświecie do walki jeden na jeden w, w tej krainie.
Oni mieli dramę! Oni mieli dramę na Five City.
No i mamy, moi drodzy, grubą rybę Evron. Witam serdecznie.
Oh, oh yeah.
Jak...
Ryba nie tylko ryba, ale też człowiek jak najbardziej.
E,
Witam serdecznie. No co, wchodzę i rozpytam, tak?
O!
Dziadek.
bardzo dużo ludzi.
Co tu więcej powiedzieć?
Pamiętaj, trzy, dwa, jeden, go, na go ruszacie.
trzy, dwa, jeden, Bungie.
Go! Proszę Państwa, poszła piąta walka. Proszę Państwa,
Ale leci.
Wolę Nevron, wolę Nevron.
niesamowita przewaga teraz z jego strony. No i tutaj już minus dwie poty, ale kreatywny też musi się spotować.
Wolę Nevron.
Nie potuje się, je! Nie sa... Boże, to zaimponował mi tym! Nie zużył potki, zjadł tylko steka, co może sprawić, że w long termie wygra to przez management potkami. Proszę Państwa, co się dzieje? Ale Evron nie daje za wygraną. Evron nie daje za wygraną, czy kreatywny znowu je! Boże, żadnej potki nie użył, przecież to jest genialne! Performance z jego strony ewidentnie odrobił lekcję, odrobił lekcję, ale zjada, zjada, pożera.
Oskar, Oskar, co zrobił Oskar? Dobra bitka.
Proszę Państwa, piękne tradowanie się na razie porówno. Nie wiem, kto wygrywa, ale piękne trzy kryty!
No, nie ma potek na to.
Boże!
Oj, oj, oj!
No nie mia, nie miał potek na...
Wygrał to! Niemożliwe!
Gra mu się wyłączyła. <laughs> Kurwa, Damek.
Bardzo mi się to podoba. To jest swój...
No kiedyś było dotąd, nie?
Ale musisz udowodnić, że tak nie jest. Pięknie! Jezu, jaka dominacja! Boże kochany! Boże kochany, Musi coś teraz zrobić, bo naprawdę może to się skończyć źle.
Kurwa, Widzę tego.
Jezus, jaka strefa! Jezu, jaka strefa! Boże, jaka strefa!
Dawaj, Pawełku!
Wyciszę go trochę, bo nic nie słyszę swoich myśli. Graf je w trakcie walki, ale to mu nie przeszkadza. To mu nie przeszkadza, proszę państwa. Piękne hity, obchodzi go i mamy to!
O!
Witam serdecznie. Czy masz jakieś słowa dla widowni?
Nie, ja tu przyszedłem po prostu wygrać turniej. Jak najbardziej.
O!
Dobrze, jak napiszę na czacie trzy, dwa, jeden, go, na go ruszasz. Idą, idą i mamy pierwszy starcie, mamy, mamy, proszę państwa, wow, guzik, piękne hity, wow, Ortiz jak pięknie strefę założył dwoma krytami pod rząd, to naprawdę daje mu dużą przewagę, e, może to wygrać, jest duża szansa, że Ortiz to
Gra, bo nie może pić potek, tylko musi rzucać.
Nie dam ci progi.
wygra, pięknie, dominuje, niepotrzebnie użył teraz e, pod, zjeść po prostu steka, e, natomiast e, e, combo hity i daje, i wow, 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 wow.
O ja p***dolę, gdzie on to rzuca? Ty, Ortiz wygrał!
Ja udaję się na szybkie siku.
Jak multi ma przegrać z chłopem, który na kur... kangurka K O?
Zaraz mogę zaczynać.
Więcej dopaminki, więcej dopaminki. Boże, kurwa. No teraz mogę budować mosty z Menders, to prawda.
Zdarza, zdarza się. Angela kontra Menders. Pierwsza walka w historii.
Angela, oh yeah, na tą walkę czekałem, kurwa.
Walka kobiet. Niesamowity. Zobaczymy, czy e, kobiety między sobą będą walczyły jak lwice.
Czekaj, już jeszcze się nie biłem, kurwa, nawet.
Rozumiem. Zobaczymy, jak wygląda technika obu pań.
Nie opłaca się.
Ruszają. Angela tutaj yy, próbuje obkrążyć, ale Menders! Jakie piękne kryty! Ale tutaj ewidentnie musi się już spotować. Angela y, próbuje założyć presję. No zobaczymy, jak to się skończy. Eee, no, powiem szczerze, nie jestem w stanie powiedzieć, kto jest lepszy na razie, bo dzieje się dziwne rzeczy, ale ewidentnie Menders minut nie, już
Nie no, Menders, co ty robisz, kurwa?
Chodź tu, Julka!
biegnie. Krzyczą nawet do siebie, krzyczą nawet...
<laughs> Kurwa, Sili.
Krzyczą nawet do siebie i ona prosi o przebaczenie.
Dzięki, co on tak trzy.
Ona prosi do przebaczenie.
Czekaj! Przed Dominą!
Co się dzieje? Co się dzieje? Menders za szybko tym mieczem rusza i to niestety powoduje, że jej damage jest o wiele mniejszy niż Angeli. Cały czas ucieka, nie? Cały czas ucieka, proszę państwa.
Plan Mendes ma taki, że Angela zginie z głodu.
Za... O, piękny, pięknie, pięknie, piękny kryt, proszę państwa.
No, sprytne kur...
Biegają wokół siebie, biegają wokół siebie. Nie wiadomo, co się dzieje, ale widzę, że tutaj znowu kolejna potka została użyta. Ta sobie podjada, ta sobie podjada. Więc może w ta taki sposób...
Ja.
O, wow! Ale odwrócenie sytuacji. Angela poczuła się zbyt pewnie, a Menders teraz, proszę państwa, wkracza swój szał i wykorzystuje sytuację!
Ty, ona, ona będzie walki
O kurwa!
Co jest? Co jest?
Ty! Ty, wygrało!
Co za dominacja!
Dałam jej trochę nadziei po prostu.
Powiem szczerze, nie spodziewałem się takiego outplay.
Ej, ja się nie spodziewałem, ja się nie spodziewałem w ogóle.
No, powiem szczerze, muszę przyznać, nie wierzyłem trochę w siebie, ale kolejną walkę, jaką toczysz, będzie Hubson.
Ty, Ortiz, rację miałeś.
<laughs> Dobra.
Dobrze, jak napiszę trzy, dwa, jeden, go, na go lecicie.
dziesięć, <laughs> bez kitu, pół godziny czekania na szybki w dziesięć sekund.
Moi drodzy, legendarny lukisteve, witam.
Siemano!
Twoja nazwa mówi jasno, że jesteś wręcz stworzony do tego pojedynku. Eee, dlatego chciałem uzyskać od ciebie jakieś informacje, jakaś taktyka, jakieś słowa dla słuchaczy, dla oglądaczy.
No. No tak, taktyka prosta, wygrać szybko, a dla słuchaczy to pozdro.
A jak się czujesz z tym, że przeciwnikiem twoim jest także twój moderator? Czy nie będzie jakiegoś zgrzytu prywatnego przez to?
No nie, no nie, no mam nadzieję, że da mi fory, nie?
Rozumiem, rozumiem. Luki, czy jesteś gotowy w razie czego?
Ta.
Eee, na trzy, dwa, jeden na go ruszacie.
Dobra. No liczy się pierwszy hit, nie? Bo ty jeba, no. O kurwa. Dobra. O kurwa, E Q, E Q. Nie wiem ile potków, nie wiem ile potków. O kurwa. Ty! O kurwa! O kurwa! E, e, e! Ja pierdolę, disconnecta kliknąłem! Ej, to był misklik w chuj, to był misklik w chuj, jak coś.
Popierał. Masz jakieś słowa dla swoich fanów nowe na obydwoje?
Nie, to jest niemożliwe, kurwa, to jest niemożliwe.
Gratulacje. Przygotuj się do następnego pojedynku.
To jest niemożliwe.
Naprawdę niesamowita była to walka i przy czternastej walki tego wieczoru Patmaskon, pierwsza walka miksowana, czyli kobieta kontra mężczyzna.
Wygrałbym raczej, czy nie? Zostało nam po jednej potce albo dwóch. <laughs> No, loknąłem w fajcie.
Czekaj, czekaj.
Co?
Stój, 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 stój.
Szanuję to, szanuję to, że wykorzystujesz każdą słabość swojego przeciwnika.
No, powiem tak. Ja ci próbuję tu z Menders randkę załatwić, a ty coś takiego robisz?
Eee, Patmazie, czy masz jeszcze jakieś słowa, e, które chciałbyś, żebym przekazał
Ale stary,
Ja
publiczności?
ja pojechałem Bo...
pierdolę. Taki wstyd.
Super, Patmazie, czy jesteś gotowy?
Ale rozumiesz, że jak klikasz escape, to masz z bomby prawie, że na tego.
Na trzy, dwa, jeden na go, jak napiszę na czacie, ruszacie.
Na kurwa disconnecta i jak klikałem E Q, potem escape, żeby ten, to dwa razy escape kliknąłem i dałem na disconnect.
Idę zapytać, jak tam Kasix. Witam serdecznie, Kasiu, witam serdecznie, jak nastroje?
Za grube poluchy masz, kurwa.
No, no kurwa.
<laughs> Dobra, słuchaj. Czekaj, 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 czekaj.
Co, co, co?
Potrzebuję cyferki od ciebie. pięć, dziewięć, dziesięć, dwanaście wolne.
Tak.
Mm, to dwanaście, bo się dwanaście i dwadzieścia jeden obstawia zawsze.
Takie masz wolne.
Nie przejmuj się, Kasiu, nie.
Dobra, no to... <laughs> Dobra, rozumiem. Dobra, jesteś wolny, dzięki.
Rozumiem, Kasiu, ja ci dam tylko podpowiedź, jeśli masz...
O kur... <laughs> No chłopie, to jest tak chamskie. To jest tak chamskie, no. Wychodzę z E Q escape'em i z bomby mam na disconnect myszkę, no. No tu chciałem tak, do E Q i szybko na dwójkę, trójkę to przełączyć. O kurwa, o kurwa, bez kitu, bo ja w ogóle miecz! Ej, dobra, ja miecz wyjechałem do E Q. No to to nie, no to to był losy sto procent, bo kliknąłem jeden dwa. <laughs> To to jest Kamil. A, Kamilek to jest ten, ode mnie z gildii. No ta, zapomniałem, bo z nim grałem tylko jeden dzień na wojnie X D. Tak to nie było.
Zjedz se, zjedz se!
Nie mam, kurwa, no o, zjem se!
Dobra, X D. Co to?
No ale Julka zaskoczyła.
Proszę.
<laughs> Ej, tylko nazywa.
A B, czy masz jakieś słowa na sam początek?
No a Luki kurwa beka przegrał.
Jak to?
A to dedykacja była dla ciebie, no. No wstyd taki, że...
Janina, to, że ty mówisz, że to jest dedykacja dla mnie, to nie znaczy, że to jest dedykacja dla mnie.
Nie, serio, to była dedykacja. Ja słyszałem wszystko.
Tak.
Ja wiem wszystko i słyszę.
Ciekawe.
Słuchaj, jesteś nad Majusią, więc wykorzystuj.
Ja pierdolę, no, Janina, ty jesteś taki durny. To to jest Kotolga.
Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka T V, witam was serdecznie na kolejnej reakcji na kanał, teraz kod Olga Jara mnie to official music video. Trochę low-key późno, ale wyjeżdżam z zara.
On jest pojebany. Ile on wstawia tych filmów. Chodzi do roboty, jeszcze nagrywa reakcję i streamuje.
Poniedziałek, nie pamiętam dokładnie. Ale widziałem piosenkę na TikTok, jest taka bouncy. Kot Olga, taka laska z TikToka. Nie, dużo osób pewnie ją kojarzy właśnie z TikToka tylko. Ale beat!
Beat fajny!
O k***a, ty, mamy to jara, bez kitu, ej. Ale beatcik jest taki, wiesz, dance'owy, nie? Dance hall? Nie, jak to, jak to się mówi? Shuffle dance? <laughs> Shuffle dance type shit? Czekaj, kto, kto kurwa beat robił? Yy, kurde, music, Haranczykowie Gorek. No, no to nie ogarniają muzykę, to wiesz, to...
Fajne, fajne.
Nie no dobra, jak pokonam Evrona, to jestem zadowolony, bo moim celem dzisiaj było dwie, dwa zwycięstwa. Tak, yy, mam dwa render distance.
Moim zero było jak coś. Dotrzymałem obietnicy. Ja jestem po tej stronie.
Go!
Ty, taki, taki model chodzenia też jest w normalnym Minecrafcie, że tak sobie tuptają?
Eee, no i lecimy, proszę państwa. Kto pierwszy zasadzi strefę? Mamy Grafa! Graf, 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 piękna strefa, proszę państwa, wow!
Jezus, ale stop, ale stop, ale stop, ale stop, ale stop, ale stop.
Wow, jaka strefa! Naprawdę niesamowity performance ze strony Grafa, nie daje mu podejść do niego!
Ale stop, kurwa, co jest?
Boże, Graf, to jest naprawdę niesamowite, co robi. Pamiętać, że teraz są kurwa struga,
Widać, że koło. Najlepszy
Kurwa, no zamknąć mordę, no.
taktyki i to, że ktoś ma dobre strefy. No i zobaczymy. Ewidentnie tutaj jest taktyka taka, że Graf bardziej skupia się na strefie i pięknie obchodzi swojego przeciwnika. Evron próbuje nadrobić krytami, ale nie daje rady! Kurwa, mać siedem hitów bez uderzenia Evrona i kolejne cztery, pięć, pięć hitów bez uderzenia.
<laughs> Co jest?
Wow, ale go trzyma, ale go trzyma, no nie puszcza, no dusi go, kurwa, dusi go do końca, dusi go w zarodku, kurwa.
Ale go kurwa zajeżdża.
Evron nie może oddychać, a Graf, no, trading, trading hitami, rzuca, e, Graf próbuje dogonić, krytuje, no niestety się zdominuje do zera na pewno.
<laughs> Ale go sra. Nie no, kurwa, co za debil to budował, no.
Zobaczcie, Graf w ogóle nie skacze, jedynie kiedy skacze to teraz. I... Wow! Drodzy, wyciszam się na komentatorce i przechodzę.
<laughs> Teraz powiedziała, że idzie z Greeno budować mosty. No szkoda, no co. Dobra, y, idę do Multasa na stream, bo tam potrzebuję kurwa doładowania.
Błąd popełnił, bardzo duży błąd popełnił. Ale ja też wiem, co robić.
Pozdro.
O kurwa, ty!
Jezus.
Potką go napierdalam!
Oj.
A Ortiz na Discordzie gada. Jezusie.
Spokojnie, to jest taktyka, to jest taktyka.
Mam nadzieję, że Song Request był aktywny, bo inaczej ktoś stracił piętnaście tysięcy punktów. Omega.
Dobra.
Aj.
O nie!
Dalej, a następną walką będzie Graf kontra Young.
O G Kupson Menders.
Bardzo ekscytujące to będzie i oraz Menders.
O Boże. Janina, kur... czaruj tam, czaruj tam w ringu.
Wow. dwudziesta pierwsza walka tego wieczoru. Menders kontra O G Kupson.
Dedykacja była moją niewolnicą.
Co się dzieje? Próbuje Menders, próbuje przekonać O G Kupsona, ale Kupson chyba nie daje za wygraną, nie daje fory. Wow, jakie trzysta sześćdziesiąt robi, ale czy to go kurwa nie poz... Oj, chyba się poczuł zbyt pewnie O G Kupson i dostał wpierdol.
Trzy poty?
No ewidentnie już, zobaczcie, już przestał trollować, a myślał, że pójdzie. Ja pier...
Co?
cztery kryty zaraz!
Co jest?
O G Kupson w tarapatach! O G Kupson w tarapatach!
Ej, ona by mnie naje...
Myślał, że a wychodzi na to, że wcale nie jest.
<laughs>
I jest teraz właśnie dominowany, proszę państwa. Proszę państwa, mniej potek ma niż Menders, ale Menders musi się uleczyć teraz w tym momencie, bo inaczej przegra.
Nie, lecz się, lecz się, lecz się, kurwa.
Dostała trzy kryty pod rząd. Eee, no i tutaj kryty piękne wchodzą ze strony Kupsona.
Nie, lecz się, lecz się.
No ewidentnie widać teraz dominację e, z jego strony. Ale Menders pokazuje swój pazur i wbija się krytami i O G Kupson musi uciekać, ponieważ dostał dwie kryty na mordę, a to może się skończyć źle.
Tak, kto gra na jej koncie, ty, bo Angela oberwała od Menders.
Ym, e, ewidentnie tutaj, no, Menders w przegranej pozycji mniej H P na pewno, bo to jest dosłownie...
Boże, Ortiz.
O, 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 to mówię! To o tym właśnie mówię! Jeden błąd i jest koniec. Tradowanie jest naprawdę groźne.
Ach.
Gratulacje.
No nie, nie, nie.
Remek kontra Torek.
Dobra.
Dwu...
Tu kurwa, proszę cię, Remo, wygraj to, please, please. Oj, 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 oj. Remo, Remo, kurwa. Remo za, za, za szybko, nie? Jakoś. Tym spami. On w ogóle jeszcze szybciej niż ja. Dedał.
Ajajaj!
Masz crusha na Lukiego?
Nie mam!
<laughs> Ja.
Uuu. Luki, słyszałam, że zadedykował ci walkę swoją. Coś tu się kroi, tak?
Ja pierdolę, Boże. Kolejna.
Kasiu, jestem tylko i wyłącznie tobą zainteresowana.
Multi, o, multi! Z grafem. Uho, kur... No dobra. Co mo, pięć render, render distance? O kur... rusza. A mówi, że ma lagi. No dobra, no sorry. A wiecie, że mi Nathan Zgorzyk dał followa na I G dwa dni temu? Zazdro, co? <laughs> Kur... Fer się zachował.
Gramy fair, widzowie, gramy fair.
Ja bym, <laughs> ja bym od razu zajął miecz i na kurwa go do spodu. Bo ja bym to uznał jako R P, nie? Że wiesz, jak normalnie w średniowieczu szabelką tak zakręciłem, że aż mu z ręki wypierdoliłem miecz.
Pizda.
O Jezus, pięć potionów na jeden, dobra. Jak tu strefa nie wchodzi, to to jest koniec.
Tego mięskiem biłem pod koniec. Ma jeszcze potki, ja p***le przesrane. No co, musimy pizda gaming chyba, musimy uciekać i mięskiem.
Cztery potiony do... Dobra. Ty nie spodziewałem się, że multi wygra z grafem.
Ale chuj. Ze mnie, nie z Multiego. Good fight.
Aj. Nie no, Kubok win. Finał będzie Lawek Grino.
No i odbiegają od... Grino! Twój przeciwnik Torek. Nie jest to prosty orzech do zgryzienia.
Nie no, Green, no proszę cię, kurwa. Co ty robisz? Jezus, Jezus. No policjant z R P cię na chłopie, kurwa, co ty? Dobrze, jedziesz go, kurwa. Ej, sorry, w sensie, <laughs> ja pier... No, no, no. Kurwa to... Ja pier... No nic, no to tak. Evron, Evron, Evron i Philly.
Dobra.
Ty czemu nagle Lawek ma innego...
Albo kryty? Kurwa, kryty wali.
Ty i teraz nagle nie krytuje. O, lat. Ole kurwa. Strefa. Ole kurwa, pasuje. Co ty robisz?
Een waanzinnige installatie.
Dawaj tutaj!
De eerste plek waar je die muziek ook heel hard hoorde.
Oj, no to może być już koniec.
En dan hoorde je het hard.
Tu się kurwa.
Kurwa! Nie miałem... Aj, nie miałem tych! Dwie potki mi zostały. Aj, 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 aj. Fuck. No nic, trudno.
No, a wiecie, no ja lawka najebałem jeden na jeden, nie? Jak była wojna. No bo ja spierdalam po tym. Kurwa, ty!
Torek, co to była za dominacja w ostatnich tych sekundach tego meczu?
No właśnie widziałem. Kurwa.
Ty! Ja myślałem, że ten Torek to jest jakiś nob jebany we wszystkie gry. No bo on tylko w R P grał. A tu Kubox, tu Lawek. Nie no, Lawek wygra. <laughs> A czemu to jest multi?
Co ja robię? Nie wiem.
A, bo to jest o trzecie miejsce, kurwa. X D.
Ale ja pier... ale troll.
Kurwa, te wszystkie walki wyglądają dosłownie tak samo, no.
Kurwa, nie, ja pierdolę, znowu to samo strollowałem.
Dobra, no finał.
Ciężkim jest zawodnikiem. Torek tutaj ewidentnie puszuje, robi presję, robi presję. Lawek odwraca się, odpycha Torka, ale to nic nie da, to nic nie da. Czyżby Lawek czuł się zakłopotany, spróbował zjeść, ale nie zdążył. Próbuje odpychać Torka, ale Torek nie daje za wygraną. Ciągle puszuje tego Lawka, ciągle go puszuje, ciągle go puszuje, proszę państwa. Eee, no tutaj próbują się poczuć. Torek, pięknie, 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 pięknie.
Fasole będą, nie wiem, koło...
Kurwa, czy to jest ten moment? Czy to jest ten moment?
Nie wiem, druga, trzecia.
Nie. Tak! Torek!
Yeah, ja, ja.
Wow!
Torek, wygrywasz pierwszą rundę.
Jeszcze, jeszcze jedna, jeszcze jedna.
Jeszcze jedna.
Bo
Niesamowity performance.
To jest ustawka, oni się ustawili na jeden jeden, a potem finał.
I jest kontratak, jest kontratak, jest kontratak, a tak! Moi drodzy, moi drodzy, Torek finalistą wielkiego turnieju P V P Y F L S M P dwa. Gratulacje, Torek, wygrywasz!
Kurwa, no.
Niesamowity performance dzisiejszego wieczoru sprawił, że zajmujesz pierwsze miejsce.
Dobry jest.
Czy chcesz coś powiedzieć teraz dla widzów?
Wszystkim moim trenerom, yy, Biały, jeden taki też spoceniec z serwera P V P, który jest tam top jeden w rankingu. Yy, chciałbym pozdrowić yy, Michała z Główczyc.
Napiszę jej, że grasz za dziesięć minut ok? Nie, bo ja idę na ligę, wiesz? To nie ok.
Serdeczne pozdro. Czy czułeś, że wygrasz ten turniej?
Nie, kompletnie kurwa nie myślałem, że odpadnę w pierwszej.
Gratulacje, Torku, wygrywasz Dla swojej gildii minus pięćset punktów reputacji.
Kurwa.
Jak się z tym czujesz?
Dobrze!
Super performance, gratulacje.
Dobra, no co?
Idziemy kurwa grać na rulecie?
W jakiej rulecie?
Tu i ówdzie.
No ja na Lola idę.
A ja idę.
O! Daj! Daj jednego, jednego, jednego! Ale na kubki pójdę, no zobaczysz, na kubki.
Daj rzuć. Daj, daj.
A zakręcicie?
No.
Tak.
Kręć.
Dobrałeś.
Daj, daj.
Kręć.
Co? No oddaj, no.
No kręć.
No. No rzuć to dalej, no.
No masz.
No kur... Jak on to ukradł?
Masz. Zakręć.
O, o, o. Prawo.
Daj, daj, daj. No, daj, daj.
Dobra, daj, daj ze dwa jeszcze, no. Daj mi.
Masz jedno.
O, tak, Tak, tak.
Masz. Ja p***ole.
<laughs>
Daj, daj.
Kur... Ale No daj,
Ostatnia.
Dobra, Ostatnie.
no, daj. No. Gdzie to jest? Kto to wziął? Teraz prawo, musi być.
Daj, daj.
Do starej bazy gildii się przenieść? Chłopie, nie chcę. Kurwa, no Janina, daj. Trzy razy prawo nie zadziałało.
Dobra.
Daj, daj, no daj coś.
No daj, no daj jednego, jednego.
Kurwa, żulu.
<laughs> O, o.
Masz.
No, no ja pier... Jak, ale ja nie rozumiem, jak się ten podnosi.
Wyrzucam dwa ostatnie.
Nie, nie, no jak dwa ostatnie? Daj to.
No dawaj, k***a, no daj coś.
On zajebał.
Dobra, znaczy cztery. Trzy. O, to to idzie.
On podniesie, k***a, bo jest najdłużej.
Daj.
Daj.
O, siemka Menders. Daj. No kurwa, no daj to. No, ja...
Daj mu kurwa.
O, dzięki.
No zajebał mi, dodaj mi, no. Ja nie wiem, jak się itemy podnosi.
Daj mu, no, daj po jednym. Dobra, już wrócił.
<laughs> No dobra, daj jeszcze jedną.
Trzeciego nie mam.
No jak nie masz? No daj jedną.
Eś, eś, eś!
No daj jedną, no daj jedną. Daj mi jedną. Oni wcześniej wleźli na serwer? Co to znaczy? Zresp mi W Q, bo oni mają niby prajo, bo wcześniej na serwer weszli. Ja nie mogę podnosić. Admin! No widzisz?
No,
Masz, zagraj teraz.
O, no! Pra... Brawo. Kur... Janina, daj ostatniego. Ja nie jestem uzależniony, no. O, o, właśnie szukałem cię. Daj jednego, no i ostatniego.
Czekaj, ja...
<laughs> No Janinka, proszę cię, proszę cię.
Obronisz mnie?
Mhm.
Daj mi jednego.
Dzień dobry, z tej strony sekretarka Janiny.
Obiecał- Obiecał mi jedną monetę i się nie wywiązuje z umowy, złotą.
W czym mogę pomóc? Jaką? Masz jedną srebrną i tyle możesz liczyć od Janiny.
A ja też mogę.
Myślałem, że mięso rzuciła. Ta, mięso. Janinka, proszę cię. Już się nie oszukam na C S A o trzeciej w nocy.
Jesteś tu dalej?
Daj dwie, dwie. Ja i tak to przepierdolę, no.
Przegrałem wszystko, co miałem, a resztę straciłem, do tunelu.
Dobra, trzymaj, trzymaj, trzymaj. Dobra, daj mi, Janina.
Jaka wymiana, kurwa.
Daj mi, no daj mi. No daj jednego, no. Dwa daj, dwa.
Chodzisz i kurwa wołasz, kurwa, bezdomnych mi tutaj.
To ja tu jestem żulem.
Bo kuboida nie dajesz.
Aż.
Jestem żulem.
No kurwa, mać!
Kto to wziął?
Oddaj to.
Kto to wziął?
Ty to wziąłeś.
To oddaj, widzieliśmy to.
Nie.
Ale do E Q, do E Q mi daj, do E Q mi daj.
Do E Q mi daj, do E Q mi daj.
No, no tak, no bo mi zajebią, no mówię ci, że mają prajo w podnoszeniu, no.
Mać.
O, o, tak, tak, tak. Daj mi, proszę cię.
Tak,
Daj mi, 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 daj mi. Dobra, o, tak. I drugą, drugą jeszcze.
Drugiej nie mam.
Jak kurwa nie? Ja p*** mi faza wjechała, ty. No, widzisz?
Nie mam nic. Pomnożyłeś?
No.
To daj to, co ci dałem.
No kurwa, jak co mi dałeś?
No
Co mi za, co mi za i co odebrałem co najwyżej.
Zaje- Odebrałem.
Najwyżej.
Mhm. Sam ci z własnej dobrej woli nie
Chcesz jedną, Menders?
Chcę.
Otrzymaj. <laughs> Zajebie.
Które ci oddało? Bo Kasia oddało prawe.
Prawo, ale to po piątym razie.
Ej, jej też po piątym razie oddało.
O. A p***, Janina!
Kurwa, degeneracie, idź już na tego Lola, jak chcesz iść, kurwa.
O, Janina. O. Daj, no, ale ostatni raz! Kurwa, no ra- Wygrałem- Wygrałem raz na sześć razy, no.
Nie ma kurwa ostatniego razu, bo się kurwa odpierdala ci. Odpierdala ci już, wypierdalaj, rozumiesz?
Dobra, ja zdupcam Janina jak coś, nara. <laughs> No i co? Ten słowa opinia o Menders.
A wiesz, że Luki podrywa Menders?
Tak?
No.
Kurwa, ale musi być zdesperowany.
Remek!
Ja nikogo nie podrywam, kur... no. Nie czuję presji, że jak jestem taki stary, to co powinien kogoś znaleźć? Ani trochę. Opie, ja mentalnie piętnaście lat. Ło! To tak działa? Kurwa, co tu się odpierdala, ty, ale faza. Fajne. Następny Minecraft. Nie, może jutro coś porobię jako ten Neutrals? Z kimś chce coś ten, z tych neutralców.